Zdaliśmy sobie sprawę, że w tym roku mija właśnie pięćdziesiąt lat od chwili pierwszego naboru na ten kierunek studiów i postanowiliśmy z tego tytułu zorganizować zjazd absolwentów. dwudziestego pierwszego marca, w pierwszy dzień wiosny, odbędzie się zjazd absolwentów animacji kultury. Od godziny jedenastej do czternastej odbędą się sesje popularno-naukowe z krótkimi, niedługimi, niemęczącymi, mamy nadzieję, wystąpieniami. Potem zaproszeni zostaną do panelu dyskusyjnego niektórzy z animatorów kultury, po to, aby opowiedzieć o swoich doświadczeniach, o swoich propozycjach dalszego kształcenia czy pewnych zmian w obszarze kształcenia na tym kierunku studiów.
Proszę Państwa, żeby nie było tak bardzo dostojnie i konferencyjnie, postanowiliśmy zaprosić do udziału również w tej części muzealnej, tak to nazwę, znanych, lubianych, znanych Państwu na pewno z ekranu telewizyjnego i nie tylko, znanych kaowców, mówiąc szczerze, a więc absolwentów pedagogiki kulturalno-oświatowej i późniejszej animacji kultury. Na razie mamy piętnastu studentów z naszego kierunku, więc w Srebrnej Górze będą przytulaski, będą wspomnienia i to już będzie typowe spotkanie towarzyskie. Także zapraszamy serdecznie i przypominamy tym, którzy być może kończyli ten kierunek i nie ujawniają się, żeby <laughs> zechcieli się ujawnić. Jest jeszcze czas, żeby do dwudziestego pierwszego marca zainteresować się zjazdem. Natomiast już takie formalne sprawy prosimy kierować do naszych członków Bezkolizyjnego Komitetu Organizacyjnego.